Trzy- i czterobelkowe ciągane kultywatory TERRIA zapewniają przy płytkiej podorywce, jak też podczas głębokiego spulchniania gleby, optymalne efekty pracy na polu. Symetryczne uporządkowanie zębów wspomaga skuteczne zagłębianie maszyny, efektywne mieszanie i równomierne wyrównanie powierzchni pola. Razem z hydraulicznie regulowanym wałem koła kopiujące utrzymują maszynę na ustawionej głębokości roboczej. Ponieważ okienka czasowe na uprawę gleby będą coraz krótsze, liczy się każda efektywnie wykorzystana minuta. DuraStar i DuraStar Plus są wykonane z najbardziej wytrzymałych materiałów, co zapewnia długi czas ich użytkowania. Pozycję grządzieli i skrzydełek można szybko i łatwo zmienić przez odkręcenie, przełożenie i przykręcenie w pozycji, która zapewni najlepszą, dopasowaną do warunków na Twoim polu pracę. Nowe, do wyboru mechaniczne lub hydrauliczne zabezpieczenie przeciw kamieniom NONSTOP nadaje się do pracy w każdej glebie, nie wymagające konserwacji i z siłą wyzwolenia do sześciuset pięćdziesięciu kilogramów. Dzięki zintegrowanemu podwoziu, dwu- lub czterokołowemu, maszyna ma zwartą budowę, przez co jest bardzo zwrotna i potrafi efektywnie dopasować się do nierówności, nawet na bardzo pofałdowanym terenie. Szybkie i sprawne manewrowanie na uwrociu oraz duży prześwit od podłoża to dodatkowe zalety nowego sterowania podwoziem. Aby móc szybko i dokładnie reagować na różne warunki pracy na polu, PÖTTINGER oferuje ciągany kultywator TERRIA, seryjnie wyposażony w pełni hydrauliczne ustawienie głębokości roboczej. Z nami osiągniesz sukces!